Dobra, no zaczynaj, jedziemy. <laughs> Aniu, mów dzień dobry, dzień dobry. Ja powiem też dzień dobry, dzień dobry.
Jestem dzisiaj z moją mamą. Mama dzisiaj gotuje, ja oceniam. Będziesz dzisiaj gotować?
Obiecane, powiedziane, klamka zapadła. Będę gotować dla Ani i dla jej przyjaciół.
Czyli was?
Ze szczyptą miłości, wszystko musi się udać, chociaż mamusia nie umie gotować.
Tak. Ja będę oceniać. Ale czemu ty mówisz, że nie umiesz gotować? Przecież ty umiesz gotować.
A i tam obojętnie.
Dużo będzie tipów od mamy zdrowotnych. Lecimy, bierzemy się za śniadanie.
Okay. I masz poślizg w żołądku i związanie kwasów żołądkowych przez cały dzień.
Mama dostała bluzową.
Dziękuję.
No, a co to jest?
To jest kefir zrobiony przeze mnie. Dodałam troszkę kefiru do mleczka, które kupiłam od...
I mam rano na pusty żołądek ten kefir się napić, tak?
Nie masz, tylko możesz.
Pokaż, pokaż, pokaż. No.
Jeżeli ktoś ma chory żołądek, nadkwaśność, jakiekolwiek dolegliwości, a nie ma czasu zjeść śniadanka. No i mieszam i to wypijam.
Okej.
Smacznego. Cheese.
Testuję to.
Bo już małymi łyczkami. Mieszam.
Mama, a czemu to jest kwaśne?
Aniu, bo to jest kefir domowej roboty.
To nie jest za dobre, mama.
Swojskie. Co?
No to jest takie skwas, skwaśniałe. No ja lubię kefir, ale to jest trochę kwaśne, no.
Zgadnij jak to. No dobra, ale śniadanko tak. Kawę zbożową, oczywiście orkiszową. Dlaczego orkiszową? Teraz czekam, aż się zagotuje woda, żeby zrobić kawę. Mleczka dolewasz sobie jakiego chcesz. Kawa orkiszowa.
A dlaczego pijesz kawę orkiszową, a nie zwykłą, jak ja jestem niskociśnieniowcem?
Ale możesz się napić kawki takiej na rozruch, jeżeli tak jesteś przyzwyczajona. Owies jest ok, ale najlepszy jest orkisz.
Owies.
Jeszcze nie widziałam napoju orkiszowego, więc tutaj pozostawiam pole do popisu wszystkim, którzy robią napoje.
<laughs> Jaka influencerka! Bardzo do mnie, bardzo dobrze się czujesz przed kamerą, bardzo mi się to podoba.
Wytniesz to! Teraz tak, chlebek kroimy, włączamy piekarniczek i kroimy. Ania zje dwie kromeczki.
Mama bardzo cienkie, proszę.
O, chyba za cienka. Nóż, nóż zboczył tak, że o <laughs> plus minus to jest to A oprócz tego zachęcam Was do pieczenia chlebka orkiszowego, ponieważ ziarno orkiszu, i tutaj dla zainteresowanych zachęta, żeby poczytać na ten temat, jest niepowtarzalne.
A ja mam tak samo, zobacz, identycznie. O, idealnie.
Dlaczego? Ponieważ ma wszystkie mikro, makro składniki, wszystkie, całe białko, dobre tłuszcze i nie można go modyfikować genetycznie. Co robią?
Orkiszu? Ale mówisz, że i tak mówiłaś mi ostatnio, że orkisz orkiszowi nierówny.
Tak, ziarna orkiszu.
I o co chodzi? Jak orkisz rozróżnić dobry od niedobrego? Powiedz tutaj.
Normalny człowiek taki jak my nie rozróżni, natomiast może kupować z dobrego źródła, ale e, niektórzy po to, żeby mieć lepszy urodzaj, mieszają z pszenicą.
Okej.
No to jest takie przestępstwo pokarm żywieniowe.
Okej. A powiem ci, że ta kawa taka bardzo lekka smakuje trochę jak taki milkshake.
Dla Ciebie milkshake, dla mnie kawa zbożowa orkiszowa na śniadanko jest super. Nie, e, dobrze, nie pobudza, ale daje Ci poczucie takie, że wypiłaś kawkę, a niektórzy nie mogą się pobudzać od rana, e, chyba że niskociśnieniowcy.
Ale nie pobudza to w ogóle przecież. No wiem. Dla osób, którzy, dla osób na przykład jak Maciek, którzy są wysoko ciśnieniowcami.
Y
Maciusiu, pij kawkę z orkiszu, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, Maciusiu. <laughs> Chciałam skończyć wątek kawy, że na przykład bardzo dużo osób ma problemy, stres w pracy i oni myślą, że jak dadzą sobie kopa takiego kawą, są, są, są przyzwyczajeni, że piją tę kawę, są uzależnieni psychicznie poprzez zapachy i tak dalej.
To maczę bardziej, nie? Powoli, L-teanina i tak dalej.
I dają sobie kopa na chwilkę, ona działa nie dłużej niż pół godzinki. I w dużym kubku herbatka zielona, bardzo zdrowa, bardzo dobra i bardzo fajnie pobudza i utrzymuje to pobudzenie. Jeżeli ktoś nie ma y, czasu robić maczy, zalewa sobie herbatkę zieloną, już wodą taką troszeczkę odstaną i ta herbatka się parzy.
I taką herbatę. Jest też ile płynów z rana. Kefir, orkiszowa, zielona.
Ale bardzo dużo powinno się pić, żeby się przepłukiwać. Posadzimy jajeczko. Jedno, drugie. Chciałam powiedzieć, że troszeczkę solę, ale też mam ziółka, które, których używam, ponieważ mają bardzo dużo składników. Bertram, galgant, pietrucha, koper włoski, pieprz biały, szałwia, lubczyk i te zioła to po prostu wszystkim polecam. W ogóle gotowanie bez przypraw, bez ziół, które są w naturze i dobroczynne dla organizmu, ponieważ y, powodują lepsze trawienie, uruchomienie dróg żółciowych do produkcji żółci. Y, to jest przestępstwo dla mnie. Hania, grzech zaniechania.
Uważam, że przestępstwo to jest za, za duże słowo.
Nie, nie, no to grzech zaniechania, o, który jest zdrowy.
No.
dziesięć pompeczek witaminki D trzy, co oznacza, że to są cztery tysiące witaminki D trzy. Proszę, Ania. Ja też nie przepadam za olejem z czarnuszki.
Ble. Trzeba to przepić kawą.
Jajeczko Ani. Ani.
No.
Drugie jajeczko. Mamusi jajeczko.
Super.
Do tego chciałam zachęcić wszystkich, żeby jedli kiszonki. Ja jem sezonowo, czyli na przykład jak już się sezon kończy i nie ma polnych upraw, czyli jak to mówią, gruntowych, to jem ogóreczki kiszone, a pomidorki przetworzone. Masełko, taka kulka, którą kupuję na targu i mam ją długo, długo, aż do końca i nie psuje się, jak jest przechowywana w słoiczku. Smarujemy, może tak nie za bogato, ale też stosowanie masełka to jest znowuż grzech zaniechania, ponieważ zawiera wszystkie wartościowe witaminki A, D, E i K. Dla mamusi mniej bogato, ogórki kiszone, co pięknie.
Twoje robione, nie?
Tak, ukisiły się.
Kiedy robiłaś?
Drugi. Zawsze na początku lata. Z jedną jemy jajeczka, a drugą zrobimy z serkiem białym. Chwileczkę. Biorę serek biały, kawałeczek białego serka, który jeżeli ktoś nie lubi na słodko, może zjeść na słono.
Ja lubię na słodko.
Cynamon, dużo cynamonu. A jakie ma wartości, to sobie poczytajcie. A galgant to też jest niespodzianka.
O mama, no nie, no nie, no ja pierdzielę.
Słuchaj, galgant to jest pochodna ingir, imbiru, alpinia, która działa fantastycznie na przewód pokarmowy.
No dobrze, dobrze. I to tylko to? Ja nie zjem takiego.
Aniu, nie, miodek. Odrobinę miodku lipowego. Yy, to wszystko.
To wszystko, jemy.
Jedzenie ma być proste i dawać siłę. Ma być pożywne, dawać człowiekowi życie, czyli pożywienie. Odżywiajmy się prosto, zdrowo, tak żeby wszystkie mikro, makro składniki, witaminki były w tym zawarte. Smacznego!
Ale chleb taki, zrobiłaś A S M R.
Mm.
Mm. Dziękuję, mamusiu, za śniadanko. Jajko ci wyszło. Klasa.
Trochę żeśmy się zagadały.
No.
Ja lubię takie bardzo lejące.
A co się robi? Powoli się je.
Mhm.
Tego, czego my nie umiemy.
Przed białym chlebem wszystkich ostrzegam. Dlaczego? Ponieważ biały chleb to jest przetworzona mąka, pozbawiona resztek, błonnika, witamin, wszystkiego. I nawet jak ktoś by piekł chlebek orkiszowy, a kupi sobie mąkę tą taką oczyszczoną białą, to żeby do-, dodawał troszeczkę otrębów, żeby dodał jakiś właśnie tam ziaren słonecznika. Bo...
Dobra, robimy test tej kanapki, tylko że ja chcę mniejszą, bo ja już jestem full.
Ale...
Ej, bardzo dobre. Smakuje trochę jak taka bułeczka cynamonowa z serem.
Ha, widzisz? A to jest chlebek żytni z serkiem swojskim, miodkiem od pszczółek.
Mmm. To... Czemu się mówi, że jelita to drugi mózg? Powiedz wszystkim.
No dlatego, ponieważ jeżeli dobrze trawisz, wchłaniasz, no to mają siłę twoje komórki mózgowe. I na przykład przyprawy takie jak galgan, bertram. Bertram jest fantastyczną przyprawą, która, polecam Wam się zainteresować, to jest według medycyny świętej Hildegardy, usuwa toksyny, działa fantastycznie na pasaż jelitowy. Nawet posypać sobie troszeczkę na posiłek, babkę płasznik. Powinniśmy jej jeść około łyżeczki, czy na przykład do owsianki, ja dzisiaj to zrobię.
Powiem ci, że to smakuje jak deser. To sprawia, że...
Natomiast uważam, że młodych ludzi powinno się zachęcić do stosowania ziół i przypraw, bo na przykład te przyprawy działają leczniczo.
Mhm.
Ma ciężki posiłek, no bo jest na przyjęciu, zje za dużo, ponieważ się nie oparł od, od dostatecznie <clears throat> zachętom i widokom, ma taką ciężkość w żołądku.
Mhm.
Dla mnie takim tadam, y, że no równorzędne jakby może połknąć dwie nospy i pięć tabletek y, na przykład rafacholinu, to jest y, odrobina majeranku z przemielonym kminkiem. Nawet jak ktoś nie lubi kminku, to polecam zmielić w młynku do kawy i pomieszać z majerankiem.
Mhm.
I szczypta na czubek łyżeczki takiej przyprawy powoduje wyrzut żółci, lepszy pasaż taki, jeżeli chodzi o jelitka.
Mhm.
I wtedy wszystko się ładnie strawi, szybciej. Będziemy robić, będziemy robić moje ulubione białko, czyli rybę, za którą niektórzy nie przepadają, ale ja przepadam, więc będziesz jadła to, co mamusia.
Co będziemy na obiad robić?
Natomiast warzywka koniecznie. Te warzywka, które są najbardziej korzystne dla człowieka, zawierają fajne składniki, dużo węglowodanów, mikro, makro składników i jeszcze błonnika. Więc to, co jest marcheweczka, pietruszeczka, seler, no ale nie wszyscy lubią, zastąpimy dynią.
Czyli jakie to są według ciebie? Kocham. Gotowany korzeń pietruszki. Uwielbiam. Co to za cukinia jest taka duża?
<laughs> Urosła na polu, kupiłam na targu. Myślę, że jest bardzo smaczna.
I co z tymi warzywami będziesz robiła?
Zacznę od duszenia marcheweczki pietruszeczki. Najpierw ją zetrę w takie płatki na y, tarce.
Mhm.
Natomiast później dodam y, cukinię, bo będzie bardziej miękka, krócej się będzie dusiła.
Mhm.
I na koniec ze dwa kwiatuszki brokułka. Nie lubię trzeć na tarce, bo zajmuje to dużo czasu. A tutaj to tylko trzeba uważać, żeby sobie palca nie zetrzeć.
No, fajny sposób.
Ciach, ciach, ciach. Psyk, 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 troszeczkę oliwy z oliwek. Kładziemy i niech się to dusi. Tak?
Okej. No i rybę.
Troszeczkę soli, a przyprawa do ryb. O, natrzemy, natrzemy, żeby ładnie pachniało. O, i druga strona.
Ty to wsadzasz teraz do airfryera, nie?
Tak jest.
O.
Troszeczkę oliwą, żeby była taka bardziej wilgotna. Zamieszać jeszcze, jeszcze. Krążki są dosyć grube, więc trochę im czasu potrzeba. Ja wykraiwam środek.
A czemu?
Nie wiem, stwierdziłam, <laughs> że to jest dynia, nie cukinia i ma pestki. Pan powiedział, no dokładnie, to jest pewnie dynia.
A faktycznie takie pestki ma jak dynia. Może to jest dynia?
Jakaś odmiana dyni, która wygląda jak cukinia.
Chcesz mi powiedzieć, że Kola jakby nas nie było, by wskoczyła i tą rybę zjadła?
Tak, raz tak zrobiła Wojtusiowi, że Wojtuś przygotował sobie mięsko, które mu kupiłam na obiadek.
No.
Tam było około, no ponad pół kilograma indyka piersi.
No.
Przygotował sobie, a później poszedł na górę odebrać telefon. <laughs> Przychodzi i mówi tak, gdzie jest moje mięso?
No co ty gadasz?
I mówi tak, może włożył do lodówki, szuka w lodówce, wszędzie szuka. Patrzy się na kolę, a kola myk, myk, myk. No i zjadła oczywiście wszystko po prostu.
Ja.
Mało tego, jeszcze tam jedyne, jedyne co może ją usprawiedliwić.
Kolusia, Kolusia, naprawdę? Ale pachnie. To jest na bank dynia.
Aniu, no taka mądra to ja teraz też jestem, jak <laughs> rozkroiłam tą dynię. Ty, zobacz ile tego jest, bardzo dużo.
No bardzo dobrze, nie, żadnych warzyw już więcej nie róbmy. Ale pachną, no myślę, że mama już.
Ruszamy. Tak myślisz? Teraz dodaję dynię.
Ja bym dała trochę oliwy, żeby ona się tak fajnie podsmażyła.
Sól. Sól oczywiście z oliwek. Jeszcze nawet troszkę oliwę. Dużo ziół.
O.
Kminek z majerankiem. Troszkę pieprzu. Myślę, że nie mieszamy jeszcze. Niech puści sok. Mieszamy, czekamy. Gotuje się. Wszystkich namówić do przechowywania takiego, ja nazywam to rolowanie pietruchy, bo ona jest zamrożona, świeża, w takiej właśnie folijce. Wyciągam taką jedną dawkę pietruchy. Sałatę lodową, a może będziemy po prostu ją rwać. Sałata to w ogóle jest źródło witamin, więc nie darujemy sobie, żeby dodać, darować.
Ej, nie pamiętam kiedy patrzyłam, jak ktoś mi gotuje. Tak wszystko, wszystko bardzo fajnie się to...
No.
Bardzo fajny experience.
Bo zwykle ty gotujesz.
No.
I tutaj wiele nie potrzeba, tylko namawiam Was do używania soli naturalnej, bocheńskiej, kłodawskiej, kamiennej soli. Ta sól ma właśnie mikroskładniki, bo jak ktoś Wam mówi, że macie sól jodowaną, ten jod się nie wchłania.
Fuj. No.
Mieszamy z solą, kamienną solą. Dobra, więc polewamy olejem dyniowym.
Olej dyniowy.
Mmm, jest rewelacja. I bardzo zdrowy. I dodajemy oczywiście pietruszeczki.
A ja też pietruszkę lubię.
No, jeszcze troszkę możemy pietruszki dodać do naszej dyni, żeby tutaj aż tyle jej nie było.
Bum, mamy pietruchę, ale pietrucha de facto powinna być surowa. Do tych warzywek jeszcze dodałabym lody koperkowe, które też są zamrożone.
Lody koperkowe?
Zamrożony koperek, Wojtuś tak nazywa lody koperkowe.
Aha. Brakuje mi tu ogórka albo pomidora.
Suszone pomidory, polecam.
O, też fajnie by siadły tu, no.
Yy, siadłyby, yy, właśnie nie.
Masz?
Natomiast <laughs> następnym razem się postaram, jak będzie. A, ale ogórka koniecznie, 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 bo on fajnie nam zakwasi.
Może kiszone.
Bierzemy go na kosteczki. I nie musicie już potem cytrynować. Jeżeli macie kiszony ogórek, to nie musicie dodawać cytryny, ale co kto lubi, dowolność. I, i mieszamy.
I miesza.
Była sól na początku, mieszałam z solą, także ta sałata może puścić troszeczkę soku.
A, okej, no to.
Ona była wymoczona w wodzie, żeby tam nie było żadnych przypadkowych mm, środków, y, które nie pozwalały jej zgnić na polu.
Okej.
A tak jeszcze trzynaście minut ryba.
O, ale marcha, marchew twarda. Nie, nie, dynia taka nie może być.
No musi być wszystko miękkie.
Twarda.
A no to po co ty jesz, jak jeszcze ryba trzynaście minut, a to przypuszczam, że może z piętnaście. Dodałam troszeczkę wrzącej wody, żeby na większym ogniu tak poddusić i troszeczkę masełka, żeby była taka wisienka na torcie smakowa.
Uuu. Ło, ale wodę puściły teraz te warzywa. No dobra, miękko.
Ja myślę, że teraz możesz potestować na słoność.
Dobra, to już też widzę, że jest rozgotowana. Mhm.
Ale spróbuj marcheweczki. A marcheweczka ma być al dente właśnie. Ona nie ma być taka, tak?
Nie, już jest dobrze, już jest dobrze. Mhm.
Polega na tym, rybka po prostu jest upieczona.
Ładnie się ryba zrobiła, no.
O, puch. Wychodzi razem z papierem, ale nie ma wychodzić, nie szkodzi.
Nie szkodzi, no trudno. Uważaj tylko wsadyw.
Dużo warzyw. Pietruszeczka. Aniu, to dla ciebie, proszę powiedzieć.
No to dziękuję, tak wystarczy?
Dobra.
Chociaż warzyw to możesz mi dużo dać, jeszcze możesz mi dać. Na pół nas podziel.
Nie no, tyle nie zjemy chyba.
Dobra, ja już dziękuję. No i gwóźdź na trumnie.
Co, jaki gwóźdź na trumnie? Chyba wisienka do tortu. No to jest sałatka.
Wisienka.
Wisienka na torcie. Gwóźdź do trumny, no to było, gwóźdź do trumny to było pomylenie cukinii z dynią. Wkładamy po troszeczku, bo by nie było na tym talerzu zielonego, a tak nie może być. Myślę, że tak będzie zdrowo. Dobra.
Pięknie.
A jeszcze, przepraszam, rybkę troszeczkę weźmiemy soku z cytryny. Herbatka z rana parzona. Spróbuj warzywka.
Taste test. No oczywiście.
Pychota.
Sól.
Co?
Mhm.
Dla mnie w sam raz.
Mi się, słuchajcie, raz ość wbiła w podniebienie i od tamtego momentu bardzo się boję ości w rybach, bo się przestraszyłam. Było to na Wigilii. Powiem Ci, mama, tak, warzywa prima sort. Przepyszne. To masło na końcu do tych warzyw.
Mhm.
Game changer. Tylko ja jakbym komponowała sobie na przykład posiłek, to bym dała tutaj jakieś węgle złożone. Kaszę, ziemniaki, ale mówisz, że jakiś smoothie potem pijesz, więc nie mogę się doczekać.
Okej.
Przepyszny dorsz. Sałatka. Mmm.
Czy ten kawał ryby nie jest smaczniejszy niż każde mięso?
Jeśli chodzi o rybę, jestem mój numer jeden to jest łosoś. Potem halibut, a potem dorsz. To jest mój top trzy. To jest takie ciepłe comfort food, a sałatka jest taka odświeżająca.
I wiesz co? Te warzywka, które są duszone, one w ogóle nie są takie rozmemłane, są takie al dente, nie?
Mhm.
Bardzo pyszne.
Pyszne.
Aniu, a ziemniak by nas przymulił. Za dużo by było, objętościowo.
Mama, ja jestem sportowcem. Ja się tyle ruszam w ciągu dnia. Zrobiłam teraz siedem kilometrów.
No ale ja nie robię siedmiu kilometrów, a ty jesz tak jak ja.
Otóż to, dlatego dzisiaj głoduję. Żartuję.
Tak, a głodówki rozsądne polecamy. Bardzo ładnie się oczyszcza organizm.
Nie lubię słowa głodówka, tylko post. Są różne rodzaje postu. Masz post, tak zwany intermittent fasting, czyli okno żywieniowe, gdzie jesz na przykład od dziesiątej do szesnastej i potem pościsz. To jest bardzo zdrowe.
Mhm.
Masz posty, gdzie cały dzień nie jesz, a masz posty, jeśli ty zaczynasz jesz o dziewiątej, a kończysz o siedemnastej, osiemnastej, też masz jakieś okresowe okno postu. Nie jesz nic. Są ludzie, którzy jedzą ostatni posiłek o dwudziestej trzeciej i następny o piątej, szóstej rano. Według badań najbardziej korzystniejsze jest okno szesnaście osiem, czyli osiem godzin jesz, a szesnaście pościsz. Też nie wiem, na ile te badania są prawdziwe, więc nie mówię, że one są, żebyście mnie nie łapali za słowo.
Aniu, oczywiście, że właściwe, ponieważ jeżeli nie ma podaży żywności, to jest zjawisko apoptozy, czyli komórki się dotrawiają, te, które są niepotrzebne.
Autofagii.
Poza tym się pierwsze, co się autuje z organizmu, to toksyny. Te, których dostarczamy na przykład nie dobierając pokarmów. Jedząc wszystko połączone właściwie właśnie.
Właściwie.
Dieta ta, która teraz jest ta keto dieta, tak? No to nie każdy może, ja na przykład bym no to nie poszła. Natomiast krótko tak. Dlaczego? Bo taka monodieta...
Ale za-, za-, zadajmy sobie jedno pytanie.
No.
Najważniejsze. Jaki jest tego cel? Bo dziewięćdziesiąt procent ludzi przy obecnej diecie, którą stosują, wystarczyłoby, żeby przestała się objadać, zaczęło zdrowiej jeść, wymienić takie, nie wiem, makarony na kaszę, na bataty, na takie rzeczy i to by wystarczyło.
Taki.
Bo szukamy zawsze złotych środków, że człowiek się odżywia skrajnie źle i przechodzi na keto, na inne, zmienia. A tu chodzi o nawyki. Zamiast białego chleba kup sobie żytni, pełnoziarnisty, orkiszowy. Zamiast płatków z mlekiem wymień sobie na płatki owsiane, orkiszowe. Tu chodzi o takie drobne zmiany, rozumiesz, bo tu już mówimy o skrajnie. Soki, diety oczyszczające, a większość ludzi, którzy chcą się wziąć za dietę za coś, idzie ze skrajnie złych nawyków.
My mówimy też o takich normalnych ludziach, którzy nie chorują na nic, nie?
Mhm.
Natomiast jeżeli ktoś jest chory, ma na przykład tam zespół cieknących jelit i tak dalej, różne problemy.
No to tak, no tak mówisz. Z perspektywy lekarza mówisz, no.
Tak, no to te diety te krótkotrwale stosowane są dobre.
Dobra, ja deser po obiedzie i kawa na mleku owsianym, kawałek ciasta. Mm, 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 mm. Serio, to jest mój ulubiony rodzaj sernika, właśnie z czekoladą u góry.
To podrzucę, żeby się rozpaliło. A jak zjesz, to zaraz jedziemy, nie? W tej chwili no to zupełnie inne możliwości są, nie? Bo jak myśmy byli w waszym wieku.
To dla ciebie.
Poczekaj, poczekaj, no to Aniu, no to musisz mi... Dziękuję bardzo. Mówisz, że tak wszystko będzie hulało i nie muszę kasować zdjęć, bo pamięć ma y, taką optymalną.
No masz, masz jeden terabajt.
Dzięki.
Mamy porę kolacji. Mama, co jesz na kolację?
Proponuję Wam orkiszowiankę albo owsiankę, co tam wolicie.
To przygotowałaś sobie wszystko, widzę.
Ja przygotowałam wszystko, dlatego, ponieważ ym, No babka Płesznik jest po to, żeby ci jelitka fajnie pracowały.
Bardzo dobrze, nie, ja się śmieję.
Zachęcałam.
Orkiszowianka to jest coś takiego jak owsianka, tylko na bazie orkiszu.
Ale też proponuję Wam dodanie właśnie tych przypraw hildegardowych, które Bertram pięknie oczyszcza z toksyn i powoduje lepsze wchłanianie mikroskładników.
Mhm. Mhm.
Galgant to coś na wzór tak pochodna imbiru.
Mhm.
Bardzo fajnie na układ krążenia. No i cynamon to wszyscy znają.
Mhm.
Płatki orkiszowe, jabłuszko przygotowane, więc na wodę rzucę płatki orkiszowe.
Jaką masz?
W tym czasie skrobię jabłuszko i dokładam.
No to zaraz będziesz robiła, to będziesz mówiła. Wrzuciła wrzątek, teraz obiera jabłko.
Obieramy jabłuszko.
A jedno jabłko na dwie osoby to nie za mało?
Nie jest duże. Nie można się tak najadać na kolację, tylko trzeba, żeby jelitka sobie ładnie pracowały. Proszę bardzo. Wyciskamy pięknie ogryzek.
O, jak...
Kroimy szybciutko. Puk, puk. No i proszę, no jedno jabłko nie wystarczy, bo Ania podjada.
No, no daj jeszcze jedno.
Jakieś myszy tutaj się...
Ale pyszne. A wiesz, jakie jest moje ulubione jabłko?
Jakie?
Już mogę ci powiedzieć, że znalazłam swoje ulubione jabłka. Tylko je mogę jeść do końca życia. Lobo.
Ale w życiu może ci się zmienić.
Mama, jakbyś dała to jabłko, to byś miała totalnie też mój smak. Okej, czyli teraz jabłka tu dodane, orkisz, wszystko się dusi i tu będziemy po kolei, co jeszcze?
Smaczek.
Tym to jest posiłek na przykład. Typowo węglowodanowy. To jest zero białka, mama.
Oryginalny grysik orkiszowy, proszę bardzo.
No.
I razem z babką Płesznik on pięknie zagęści, ale musimy troszkę go rozrobić w zimnej wodzie, żeby nie było flejków.
Okej.
No i de facto jabłuszko, myślę, że już jest, voilà. Czy lubisz takie rozmemłane? Nie.
No ale ja nie lubię takich płatków nieugotowanych.
No dobrze, nieugotowane, ale zobacz, one wystarczy, że są sparzone i to znaczy, wiesz co, owsiane, jeżeli polecam, to też polecam takie pełnowartościowe, czyli nie te przetworzone, nie te błyskawiczne.
Czyli te, nie, takie, nie, nie to jak ja lubię.
Nie błyskawiczne, nie błyskawiczne.
Czyli nie to jak ja jem. A ja uwielbiam błyskawiczne, bo one się robią na taki budyń. To patrzę, czy masz jakieś jogurty, ale nie masz, więc...
Mam, mam, oczywiście, że mam.
Dupa z białkiem.
Ty będziesz jadła z jogurtem, ja bez.
Ile to ma gramów białka? cztery i osiem na sto gramów.
Dobrze, no będziesz miała dietę taką jak mama Musia, no.
Dobra, to nie będę dawać tego jogurtu. Mamy zjeść tak jak ty, tak?
Proszę, już prawie wszystko gotowe. W tym momencie dodajemy, żebyśmy nie zapomnieli, tak, migdałki.
No. Tak, drugą ręką, no.
Można pokroić, można nie pokroić. Skórki schodzą, bo one są wcześniej sparzone. Proszę.
Migdały.
Teraz dodajemy miodek lipowy, bertram, galgant, cynamon.
Na co działa?
A i cynamon to jest rewelacja, jeżeli chodzi o metabolizm, polecany cukrzykom i różnym problemom metabolicznym. Dobra, i na koniec zagęszczamy rysikiem orkiszowym.
Świetnie.
Tak, voilà. O, tak łyżeczka na jedną osobę, ale trzeba obficie popijać po babce Płesznik. Jeżeli macie wrażenie, że jest za gęste, bo wolicie bardziej taką, jeżeli ktoś ma takie wrażenie, bo różne ludzie jedzą, to można dodać troszkę wody.
Za gęste? Bardzo fajne.
I to jest gotowe. Finito. Fajny napój, który zalewacie tylko wrzątkiem. Jest zdrowotny, ponieważ są tu takie składniki. Miodek, cytrynka, imbir, troszkę goździków i oczywiście gałązeczka rozmarynu. Aniu, powiedz, ile ci nałożyć? Trochę nam się za dużo zrobiło. No jeszcze?
No tak, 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 nie, to wystarczy, mama, wystarczy.
Tak. Ja to tak mniej, bo wiesz, ja nie biegałam. <laughs> Okej.
Alright.
Kolację jemy małą łyżeczką, żeby dobrze czuć. I zalewamy napój imbirowo-cytrynowo-goździkowy. Zdrowotny, szczególnie na zimę polecam.
Dziękuję.
No i smacznego.
Dziękuję bardzo za kolację.
Normalnie można sobie oczywiście, jak ktoś chce białko, serek dodać albo jogurt naturalny.
Bardzo dobra. Smakuje jak moja owsianka z jabłkiem.
Pełnoziarnista.
Brakuje mi tutaj źródła białka. Mamy tutaj źródło tłuszczów, jak migdały, węglowodanów, płatki orkiszowe, grysik, ale samo, samo w sobie bardzo dobra. Też migdały są tutaj.
Hmm?
Źródło tłuszczów już masz. Przez te przyprawy jest taki korzenny zimowy posmak.
Mhm.
Fajne.
Tak, latem smakuje na zimno.
Powiem Ci, że jest świetna, bo działa tak rozgrzewająco. Od razu czuję, jak mi te przyprawy rozgrzewają i lepiej mi jest. Na zatoki super.
Mhm.
Naprawdę czuję bardzo mocne rozgrzanie przez te przyprawy.
No a poza tym, jak mówiłam, orkisz ma rodanit, czyli taki pierwiastek immunotiocjanid, który działa immunostymulująco, czyli na odporność, przeciwnowotworowo.
Mhm. W tym okresie jesiennym, no to super. No, u mnie to tak. Chyba numer jeden z dzisiejszego jadłospisu to to. Numer dwa warzywa z rybą, a numer trzy jajka, ale numer jeden ex aequo z orkiszowianką ta kromka z tym twarogiem. Wszystko było pyszne. Ale te warzywa pyszne. A ty?
Podstawą dla mnie taką fajną zimową to są warzywa, a szczególnie dynia teraz. I właśnie marchewka z pietruszką, bo są fantastycznie smakowo dobre i mają dużo błonnika i mikroskładników.
Tak. Ale pietruszka na y, świeżo.
Tak.
No świetnie. Godzina osiemnasta trzydzieści, zjedliśmy, zjadłyśmy ostatni posiłek. No i teraz właśnie nie powinno się męczyć trawieniem i dawać, bo wiesz, ja na przykład często jak jem trzy posiłki i to publikuję, to ludzie mówią, o, trzy posiłki, nie jesteś głodna i tak dalej. Jesteś, jak ja mam pracę i mam coś w ciągu dnia i zjem śniadanie, dwa, trzy jajka, warzywa, ten, to ja w ogóle o jedzeniu nie myślę. Pamiętam, jak byłam w domu, to my w domu mieliśmy takie coś, nawet jak był COVID i byłam w domu, że wujek przychodził tu na kawkę, tu ciasteczko, tutaj to. Zawsze bardziej się chce jeść z ludźmi jakieś tam słodycze, jak się siedzi we dwójkę, do kawki i tak dalej. Ale jak człowiek jest w ciągu tygodnia sam, po co dawać ciągle pokarm? Dajmy tym jelitom odpocząć, nie uważasz?
Tak.
I dlatego fenomenem wszystkich diet dla mnie to są te okna żywieniowe, które pomagają dotrawić, usunąć toksyny i przygotować jelita do następnego posiłku.
Czyli zobacz, ty w tym momencie, jak już nic nie zjesz, to twój brzuch mniej więcej koło dwudziestej drugiej już będzie miał trochę przetrawione. Idziesz spać z fajnym brzuchem już w miarę przetrawionym, co organizm się skupia na regeneracji, a nie na mieleniu, trawieniu jedzenia.
Mhm.
W ogóle dieta, sposoby żywienia i tak dalej. To, co wy tu słuchacie, to jest coś, czym można się zainspirować i co oglądacie u mnie, to jest wszystko jakaś inspiracja. Ale wiem, że wiele osób ma tutaj, nie wiem, jakieś choroby, Hashimoto, SIBO i tak dalej. To są tak delikatne i indywidualne kwestie, szczególnie my kobiety, gdzie mamy hormony są takie bardziej jak piórko, to jest, zawsze wymaga konsultacji, czy dietetycznej, czy lekarskiej. Tak. No nic, dziękujemy za cały dzień jedzenia. Mam nadzieję, że odcinek z mamą Wam się podobał. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje. Jak chcecie więcej odcinków z domu rodzinnego, to piszcie.
O nie, dosyć.
Eee, może nagramy teraz na YouTube'a, <laughs> jak ja gotuję mamie znowu. No, nie smakowało Ci, jak Ci gotowałam?
Bardzo mi smakowało, możesz gotować, tylko nie każ mi, yy, wiesz, oceniać.
No. No, mama taka jest skromna, a mama bardzo dobrze gotuje.
Tak.
Tylko że mama jest takim typem osoby, że jak bierze przepis z internetu, to ona tu doda swoje, tu doda swoje, tu doda swoje i wychodzi często coś całkowicie innego. Ale mama robi rzeczy z serduszka dla nas, więc zawsze jest pyszne, ze szczyptą miłości.
Ze szczyptą miłości.
No i co, widzimy się w kolejnym vlogu na kanale. Cześć!
Pa, pa.